Chciałam Was serdecznie powitać, z tej strony Joanna Kołaczkowska i spotkałam tutaj w Janowie, w wiosce artystycznej w Janowie, <laughs> spotkałam niesamowitych muzealników. Spotkaliście w ogóle kiedyś w życiu muzealników? Czy w ogóle znacie jakichś muzealników? Bo to brzmi dosyć tak yy, właśnie jakby się spotkało starszych ludzi. A to jest nieprawda, bo poznałam właśnie bardzo młodych, bardzo dziarskich i no i takich obytych chłopaków, w ogóle inaczej, muzealników. I opowiadali bardzo ciekawe rzeczy, a przede wszystkim wiem, że tam szaleją, działają bardzo i można na nich zagłosować. Także ja bym, ja, ja pierwszy raz się spotkałam z taką sytuacją, że będę głosować na muzealników. To trzeba zrobić, bo to jest wszystko właśnie warte tego. Po prostu warte. Tak, także jakbyście kiedyś spotkali muzealnika albo muzealniczkę, a muzealniczka brzmi naprawdę wyjątkowo. Do widzenia.
Aby zagłosować na obchody roku Jana Kowalewskiego, nominowane w plebiscycie Wydarzenie Historyczne Roku dwa tysiące dwudziestego, wystarczy wejść na stronę internetową plebiscytu w w w kropka w h r kropka mus h p kropka p l. Tam w zakładce Wydarzenie znajdziecie Państwo obchody roku Jana Kowalewskiego zorganizowane przez Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi. Liczymy na Państwa głosy.